Czy w zasadzie staramy się doradzać w taki sposób, żeby nasi klienci rozumieli to, co piszemy, i to już była ta pierwsza szkoła, która nam pozwoliła być komunikatywnym. A tak naprawdę, tak jak wspomniałem, my uczyliśmy się tego bloga i razem z nim i widzieliśmy, które wpisy działają, które nie działają, jakie zbieramy komentarze. No i nie było trudno zorientować się, że trzeba być komunikatywnym, puentującym, no i na temat.
No i na temat, no tak, ale to jest trudna dziedzina i trudno nie wchodzić w szczegóły i potem ten internauta się męczy, a wy go jednak przytrzymujecie. To jak to?
To prawda też, natomiast to jest w jakiejś mierze kwestia doboru tematów. Czyli jeżeli temat jest taki, że da się go w sposób łatwy opisać, dotyczy może nie każdego, ale prawie każdego, taką charakterystykę ma na przykład prawo pracy, dotyczy prawie każdego. Jeżeli to jest coś, co mnie dotyczy, jestem tym zainteresowany, więc jestem w stanie poświęcić troszkę więcej uwagi, koncentrując się, co tam jest napisane. I w zasadzie to jest chyba klucz do sukcesu, czyli komunikatywnie i dobry dobór tematów.
Do jakich?
Dokładnie tak. Znaczy prawnicy w ogóle lubią pisać, no bo pracują piórem w jakimś zakresie, czy tym wirtualnym piórem. Nie wszyscy czują taką mocną potrzebę regularnego publikowania. Staramy się stymulować w formie przeróżnych zachęt. Natomiast oczywiście są osoby, które piszą z serca często, częściej nawet niż jest to oczekiwane, a są osoby, które trzeba skłonić do tego i zainteresować tym, że może wartościowo, żeby coś napisać byłoby.